Oddaj to! Wzięłam go pierwsza. Nie! To jest niesamowite. Nie dotykaj tego! Co? Co się stało? Wow! Jesteśmy syrenami. Co? Nie będę syreną! A! Nie masz wyboru. O! No dalej! Ach. Hmm. Hmm. O nie! Hmm. A co robi teraz Ari? Zobaczmy. Hmm. Takie proste. Doskonale. Hmm. To nie to. Mm, nie. Nie. Tak, niesamowite. Świetnie. Puh. Hej, to jest strefa prywatna. A. Nie chcę, żeby ktokolwiek wiedział. Hmm? Ha? Ha? Nie. Ha? A. Hmm. A. A. A? A.
Wariatka!
A.
Wariatka!
Wariatka. A. Ha? Czas przestać być syreną. Ha? Co? Nie przesadzasz trochę? Nie pokazuj na mnie palcem. Hmm. O!
Hmm.
O! Spadaj!
Hej, przestań!
O! Ach, nie wolno się tutaj bić. Ha? Hmm.
O. Co? <laughs> Mhm. Mm. Barbara. Eee. <laughs> Ślinisz się. Hej! W porządku. Zrób coś dobrego dla siebie. Fuj, wodorosty! To jest naprawdę dobre. Mmm, mm, mniam. Wow! Ach. Wiem, jak cię pocieszyć. Znajdziemy ci chłopaka. Oczywiście w morskim świecie. Hmm. Fuj, nie ma mowy. Zobaczymy. <laughs> Psikus. Hmm? O. Hmm. Och, nie ma mowy. A? A. A.
Syrena! Nareszcie!
Potrzebujesz pomocy? Nie uda nam się. Mm. Mm. A.
Hmm, stara kobieta! Wezmę młodość tej syreny. Ale najpierw zabawmy się trochę. Musimy się pospieszyć.
A. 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 Super! Och nie, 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 nie! Pomóż mi, zanim ktoś zobaczy. Ach, chodźmy. Aha! Co to jest? To magiczny eliksir. Syrop przeciw czkawce. Hmm?
Och ty!
Hmm? Hej, spójrz, gdzie...
A. Mm?
Poddaj mi swój umysł.
A. Teraz zrobisz, co ci każę. Wow!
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 To niesamowite.
Niesamowite. Super!
Wow.
Ari! Super! Ha? Hmm. Ach. Ach. Czekaj, co? Mmm. Gdzie ona poszła? Hej, chciałam go pocałować. On nie jest tym, kim się wydaje. To nie twoja sprawa. Hmm. Dobra. Nie ma mowy. Uratuję ją. A, hmm? Co jest? Hmm? Pocałuj mnie. A. Co? Hmm. Barbara, obudź się. O nie. Mm. A. Mm. O, jestem młoda. A? Głupia wiedźma. Co powinniśmy zrobić? Hmm. Zbyt łatwe. <laughs> Zbyt skomplikowane. Mm? Nie ruszaj się! A? A? A może pocałunek? A pójdę. Mm. Subskrybuj nasz kanał.